Hej, cześć i czołem, moi drodzy, ja jestem Kamikaze i witam was w kolejnym odcinku. Moi drodzy, dzisiaj co będziemy grać i robić? View All Cars. Dzisiaj będziemy budować, moi drodzy, BMW M2. Jest to bardzo fajne, małe i smukłe auto. Mi się osobiście bardzo podoba. Jeżeli, szczerze mówiąc, nie wiem, na przykład lubię M4, ale powiedzmy M4 GTS mi się na przykład nie podoba. Nie wiem, czy po prostu w Forzach zrobiła, że mi się to bardzo nie podoba, ale nie. Na przykład M5 mi się nie podoba z 2012, ale za to powiedzmy M5 z 2018, uff, bardzo mi się podoba, szczególnie w Nardo Grey to już w ogóle, mua, piękne. M3 z 2008, nie, nie za bardzo. Nowsze M3, jak najbardziej. Jest coś. Coś jest w tym E36. Bo po prostu, no jest ładne, jest fajne, mi się bardzo podoba, szczególnie właśnie w M-Sporcie M3 z takim tym małym spoilerem z tyłu. Ale, moi drodzy, dzisiaj będziemy budować właśnie M2 Coupe pod drift. Okej, <clears throat> moi drodzy, więc jesteśmy z powrotem. Upgrade and tuning. Nie chcę. What the fuck? Custom upgrades. Mało mu zrobię w tej chwili. Tu za kulisami, jak widzicie, właśnie z lekka auto tutaj podtuningowałem. Ale teraz tak, zobaczmy, jakie ma możliwości autko. Zmiana silnika, silnika mu nie chcę zmieniać na V10, ani V8, ani V8 4 litry, ani 6,2 litra V8 również. Następnie drivetrain nie zostawiamy na tył. Teraz mamy tutaj tak, przedni lipek. Uuu, to jest taki bardziej M-pakiet z tego, co widzę. Ok, bierzemy tego. Następnie mamy małą lotkę, dużą lotkę i brak jakiejkolwiek lotki. Weźmiemy sobie taką małą, piękną, ładną lotkę. No właśnie, jak mówiłem przed sekundą, taką purpurę mu zrobiłem, taką przyciemnioną purpurę mu założyłem z tego właśnie, jak widzicie. Dobra, tylny zderzak. Karbonowy pakiet bierzemy. Trochę też będą karbonowe progi, tak. No dobra, bierzemy. No to wychodzimy teraz stąd, następnie... Oh shit, ominąłem koła i opony. Teraz tak, ile auto generuje? Auto generuje 365 koni, moim golem tutaj będzie i 500 Nm. Moim golem tutaj będzie uzyskanie 600 koni.
I około 1200 wagi. Ale dobra. Do tego bierzemy... A, okej, sportowe opony. O shit. Ale to szybko mi przemyka. Przód bierzemy 275, chcę całkiem szerokie i przyczepne opony. Z tyłu 295 przy 600 koniach. To powinno być wystarczająco dużo. Mi się te opony TFL już podobają. <laughs> Ale zobaczmy, co innego możemy tutaj założyć. Coś takiego z jajem, ale coś takiego, żeby było takie wow factor. Się mówi. Bierzemy to. Dobra, wychodzimy teraz stąd. Następnie rozmiar to są dwudziestki? Dwudziestki, tak. Dwudziestki, następnie poszerzenie. Ładny offsecik sobie tutaj postawimy. Pięknie to się na razie prezentuje. Tył również jest Hella Flash, prawie, prawie Hella Flash na tyle. Na przodzie ściepenkę poza Hella Flashem. Następnie sprzęgło na maksa. Tak jak zawsze to robimy, z tego powodu, że pozwoli nam właśnie później grzebać sobie, dłubać w tuningu. Hamulce, szczerze mówiąc, podobają mi się niebieskie klocki, więc możliwe, że zostawię. <laughs> Ale sportowe jednak potrzebujemy. Następnie drifterskie zawieszenie. Zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda całkiem agresywnie i szczerze mówiąc pójdę pod drifterskie. Roll bars na maksa, żeby to usztywnić wszystko. Następnie klatkę. Klatki nie zakładamy pełnej, zakładamy jakby pół klatkę, żeby to usztywnić, albo nie dawać za dużo wagi. Następnie mamy 1500, 1200, proszę, tyle ile chciałem. O, pięknie, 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 pięknie. I następnie właśnie zobaczmy, czy nam się udało zyskać Mark 600, 600 kunia. Mamy 413 już, 434, 524, mamy teraz 542, 576, 594, 601. Jednego konia staram się pozbyć. Nie, nie uda mi się to zrobić. No następnie flywheel. Mamy teraz wszystko razem 601 koni, 719 Nm i 1281 kg wagi. Następnie, gdybyśmy dodali nam Maxa Turbo, jestem ciekawy, ile by nam to dało jeszcze. 730. Co prawda nie jest jakiś nie wiadomo jaki wielki upgrade, ale no jest to dużo mocy, która jest albo i nie ma jej z nami. Teraz również myślę sobie, szczerze mówiąc, jest zima w tej chwili, więc czy nam się opłaca taki setup robić w tej chwili?
Fuck it. Zobaczmy. Chyba to jest to miejsce. O ile się nie mylę, to tutaj chyba właśnie MówPoLucku starał się robić taki jakiś swój challenge czy coś. Więc zobaczmy właśnie, czy mi to się uda. Nie pamiętam dokładnie, co to był za challenge. Nie pamiętam dokładnie, jak ten challenge, jak ta trasa szła, którą on tam sobie wymyślił. Ale zobaczmy, jak nam to pójdzie. Chociaż ten kawałek, który ja pamiętam, czyli wpinamy się do góry. O shit. Wpinamy się tutaj do góry. Nie słyszałem i nie widziałem, że telefon mi dzwoni. <laughs> Sorry, moi drodzy. Coś tu było, że wokół tego lecimy. O, frajer, facet, serio? Czyli wokół tego lecimy, cyk, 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 cyk i następnie wracamy. Trójeczka, czwóreczka. Czwóreczka jakby jest, ale jakby jej nie było. No ale szczerze mówiąc, dobra, walić tą trasę. Nie wiem, jak tam dalej to szło. A szczerze, jak na razie nie potrzebuję tutaj nic jej zmieniać, tej M4. I cieszę się, że wziąłem opony, jakie wziąłem. Na tył mamy chyba 290, o ile się nie mylę. A na przodzie mamy 275. Jak widzicie, trzymają się bardzo dobrze. Nie? A dobra, tędy lecimy. W śniegu jest trochę dziwnie, bo praktycznie nic nie widzę. Nie za bardzo wiem, którędy lecieć. Okej, how about chillax? What the fuck? Ja chciałem tylko zredukować bieg, a tu mi auto w ogóle wszędzie już poleciało. Okej, polećmy sobie szeroko. Tego bałwana będę chciał strącić chwilę. Coś tam tego skilla jeszcze mam. Coś tam jeszcze. Jeszcze nie wszystko zamarło ze mną. Coś tam jeszcze potrafię. W tą Forzę sobie śmignąć.
Na ręcznym się wślizgniemy tutaj w zakręt. Na trójeczkę. Szczerze mówiąc, jakiś dupny zakręt wybrałem sobie. Okej. To jest fajne w sumie miejsce do driftu i do latania sobie. Gdzie to jest? A teraz porządnie w śnieg polecimy. Upsi. <laughs> Teraz już nie ma żadnej jakiejkolwiek przyczepności. Tu jest, a tutaj nie ma. Czy tu jest parking, o ile się nie mylę? Jest tu parking. Fuck! No to dawaj, upalamy BMK na parkingu. <laughs> Zobaczmy, jak nam pójdzie. Upalanie BMK na parkingu. No, szczerze mówiąc, gdy miałem dwójkę, by było dużo śniegu, ja bym brał swoje M2 na parking. Ponieważ czemu by nie? Okej, dawaj, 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 synek, dawaj. Ej! Coś tam jeszcze upalamy. Muszę ciupeńkę więcej pracować, żeby nie odrzucać go tak bardzo. Bo zbyt dużo gazu właśnie odciągam. Po prostu spada mi ciągle z obrotów. Dawaj, synek, dawaj. Okej, teraz tak. Zmieńmy sobie właśnie. Jak to brzmi zajebiście. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to będzie tak dobrze brzmiało. Okej. To jak to jest, że od środka się gubię, a od zewnątrz super mi idzie? Chyba bardziej nad płynnością muszę popracować, jeżeli chodzi o Forzę. Faceta to już ogarniam, płynność, o fuck. A tutaj właśnie muszę ciupeńkę bardziej opracować na tym. Ale jest okej, jest okej, jest okej. Oh shit, oh shit, oh shit. Okej, wiecie co? Sobie na razie wyjdźmy stąd. <laughs> Na zewnątrz. Ale piękna jest ta uwielbiam purpurę właśnie. Na autach super to wygląda.
Cyk. A lećmy teraz dalej gdzieś przejechać. Fajny jest ten. To co? Ten parking. Nowa miejscówka mi dla mnie to wygląda jak do testowania aut. Ale też no tak, no w zimie niby jest miejscówka w tej chwili, a zobaczmy to później właśnie poza zimą jak to będzie. A dobra, wiem gdzie jadę już w tej chwili. Teraz polećmy sobie w drugą stronę. Tam są właśnie fajne takie za małe zakręty podczas jazdy, bo wiadomo, jak sobie jedziecie powiedzmy, nie wiem, sobie do domu czy do sklepu i wiecie, patrzcie, taki fajny zakręt, cyk, M2, strzał ze sprzęgła, impulsywnie, impulsywnie gazem i proszę bardzo, znowu sprzęgiełko, ręczny, cyk i wymijacie sobie jakąś E220 klasę Mercedesa, rozwalacie sobie płotki, wszystko jest ok, wy do domu sobie wracacie, tata się pyta, co się stało za to, no to niego ojciec, ale jakie drifty. Ponieważ nie czuję, jakby auto potrzebowało tuningu, szczerze mówiąc, po pierwsze, a po drugie, auto nie robiłem tuningu i mu na razie nie zrobię tuningu, z tego powodu, że jest zima. Więc szczerze mówiąc nie mam jakiegoś prawdziwego feedbacku od świata w grze i jakby to auto się trzymało na drodze. Nie mam jakiegoś hangaru, żeby to auto sprawdzić na suchym, jeżeli rozumiecie, o co chodzi. Po prostu ślizga się więcej niż powinno, szczerze mówiąc. Więc meh. No ale zobaczymy. Zobaczymy właśnie jak to auto będzie śmigało. Uuu, hu, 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 hu. Dawaj, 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 dawaj. O, żem sobie w jaja śmignął, ojeju, o. O, fuck. O. Moi drodzy, szczerze mówiąc, osobiście mi się to auto super podoba. Auto dobrze się trzyma drogi. Jak mówiłem przed sekundą, no, jakiegoś dużego czynnika, aby wyczuć to auto nie mam, ponieważ no, jest wszędzie śnieg i nawet na drogach tutaj czwóreczka, jak widzicie, jakby już sobie jak tak pcha się więcej niż trójka. Na piątce no nie sądzę, że będziemy driftować, ale zobaczymy. Szczerze mówiąc, z takiej prędkości jak zjebałem, to sam bym driftował nogami. Ale nie no, auto naprawdę, nie dość, że od środka fenomenalnie brzmi. Nie wiem, czy ma dwie turbosprężarki, ale brzmi jak dwie turbosprężarki. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Także, szczerze mówiąc, uznaję tą M2 osobiście za sztos. Co prawda zrobię kolejny odcinek z tą M2, ponieważ z tego co widzę, jakby zobaczyłem ostatnio, to robiłem M2 również w Forzie Horizon 3, więc chciałbym zobaczyć właśnie jakie są, jak mi to ta M2 będzie leżała w Forzie Horizon 4. O, proszę, okej, mamy kawałek suchego. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Czwóreczka. No. Oh shit, oh shit, oh shit. <laughs> Okej, więc coś mi się wydaje, że trójka jest super. Trójka, zobaczcie. Pięknie cacy. No ale czwóreczka no już nie za bardzo. Czwóreczka już po prostu jakby mech tak jest. Bo mamy trochę suchego teraz, więc nie jest to też, wiadomo, w pełni suche, ale jest takie zimowe, wystarczająco suche, żeby coś tam sprawdzić. I szczerze mówiąc, bym musiał ten tuning zrobić. Ale poczekam, aż się zrobi. O, proszę, no nie, jednak nie. Jakby chcę, ale jakby nie mogę, ta czwóreczka. Więc, moi drodzy, mój werdykt tego auta. Osobiście mówię, że to jest sztos. Z tego powodu, że jak na razie podoba mi się, nie dość, że wizualnie, to trzyma się drogi też dobrze. Pod drift jest dobra, aczkolwiek no bym musiał ciupeńkę poszperać właśnie w ustawieniach tuningu, aby tą czwórkę zrobić. Ponieważ trójka jest ciupeńkę za krótka, a czwórka po prostu nie ma wystarczająco mocy. Nie chcę mu zwiększać mocy, z tego powodu, że po prostu nie chcę tego robić. Lubię auta właśnie w takim właśnie 600 kuniach marku. Po prostu fajnie się nimi lata, no. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Okej, chwila, chwila, chwila. O, facet, serio. W większości czasu to jestem to ja i moje jakby błędy jako kierowcy. Nie auta, czasami właśnie, no mówię, no wiadomo, każdy gra inaczej, każdy ma swoje preferencje, każdy ma swoje jakby takie rzeczy, na które skupia się.
O, fuck, to było dobre entry, ale teraz zjebałem, ponieważ nie jestem płynny w tym. W sensie, że właśnie, że z gazem nie jestem płynny jeszcze w Forzie. Więc powoli, powoli uczymy się. Dużo właśnie grałem w Assetto, a nie w Forze, więc odzwyczaiłem się od pewnych rzeczy, ale spokojnie, jak widzicie dalej jeszcze mam to, co trzeba, aby pobawić się, jakieś tam kółeczka porobić. Także moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za to, że wpadliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że oglądacie dalej. I co? Wam się spodobało, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, moi drodzy. A my widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej. Również w opisie piszcie mi auta, które byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku.